No i ostatnia część naszej rozmowy. Moim gościem, przypomnę, jest Paweł Raczkowski i słuchaj, Pawle, powiedz mi taką rzecz, że jak po kolei powinna wyglądać taka, tak prawidłowo taka przeprowadzka? Podsumowując to wszystko, o czym poprzednio mówiliśmy, że um, nie można samemu pojechać i tak dalej. Jakie takie po prostu kroki milowe powinniśmy zrobić, jeżeli chcemy się przeprowadzić?
No to w pierwszej kolejności proszę zadzwonić do mnie, <laughs> więc to jest pierwsza, pie, pie, pierwszy krok. Um, trzeba przygotować, trzeba sobie zostawić przynajmniej ten od tygodnia do trzech tygodni, żeby przygotować dokumenty. Tutaj jest bardzo ważna kwestia, że bardzo rzadko się zdarza, żeby osoby miały wszystkie dokumenty przygotowane. Nieraz muszą się o coś ubiegać lub złożyć odpowiednie wnioski, żeby otrzymać te dokumenty. Więc to jest taka pierwsza rada. Dwa, trzeba też pamiętać o tym, że jest to pewnego rodzaju procedura, czyli jest dużo ruchomych elementów. Jeden element to jest firma logistyczna, czy jak w tym momencie, która też nie, na przykład nie dostaniemy możliwości, znaczy przeprowadzenia się w tym momencie na, na tej zasadzie, że zgłaszamy się do firmy logistycznej i oni najczęściej chcą, żeby ta odprawa już była gotowa w rzeczywistości. I wtedy nie są w stanie nam dać daty ogólnie na przeprowadzkę. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, druga sprawa jakby, to jest, jeżeli osoba sama się przeprowadza, jest to dosyć stresująca procedura z tego względu, że osoby muszą fizycznie pojechać do danego urzędu, żeby otworzyć sobie dokumenty tranzytowe. Jeżeli to będzie Dover, to muszą podjechać do Ashford. Nieraz jest taka sytuacja, że w Ashford, nie ukrywając, są problemy techniczne. Nieraz osoby mogą dłuższy okres czekać, aby otworzyć te dokumenty tranzytowe. Więc jakby krok po kroku, idąc w kierunku, w kierunku odprawy, jedną z najważniejszych rzeczy to jest przygotowanie i zrozumienie, gdzie w rzeczywistości trzeba podjechać, w którym momencie użyć których numerów i przygotować pełne dokumenty, żeby zostać zaakceptowanym do obniżenia właśnie tej stawki cła i V A T-u.
Dobrze, a teraz jeszcze takie pytanie, czyli albo stwierdzenie, że nie opłaca się po prostu pakować wszystkiego do samochodu, bo być może nie zostaniemy wypuszczeni z wysp w kierunku Europy, gdzie przejdziemy odprawę celną, gdzie nas celnik zatrzyma, no bo nie, bo nie będziemy mieli tych dokumentów wszystkich, tak? Dobrze mówię?
Tak, można nawet i karę wtedy zapłacić w tym momencie, jeżeli po przyjeździe, załóżmy, są około trzech tysięcy euro w górę, Jeżeli się nie będzie miało wystarczających dokumentów potwierdzających właśnie tą odprawę, nie?
Czy...
I w niektórych też wypadkach mogą poprosić, można, znaczy jeżeli to jest mienie przesiedleńcze, nieraz można zrobić tak zwaną odprawę oralną na miejscu, przy, ale w ostatnim czasie dają sporo kar, nie? Szczerze mówiąc.
Aha. E, czyli jeszcze teraz pytanie o urzędy celne. To niekoniecznie musi być południe Anglii. Może być również na północy urzędy celne w miastach jak Manchester, Leeds czy tego typu miastach na pewno istnieją.
Znaczy się, to są najczęściej porty, czyli jeżeli jedziemy do danego portu, załóżmy, nie wiem, Newcastle ma swój własny port i, na, i otwieranie dokumentów tranzytowych, o ile pamiętam, obsługują tam wtedy ferries, nie wiem. W Dover natomiast jest urząd, który jest przed Dover jakieś około dziesięć mil, gdzie się fizycznie jedzie otwierać, czyli w zależności, który port, to jest jedną z naj-, najważniejszych rzeczy, bo może tak, jeżeli nie ma żadnej fizycznej kontroli, to nigdzie nie trzeba podjechać, tylko trzeba fizycznie podjechać i otworzyć ten dokument tranzytowy. Nigdzie się nie idzie, nikt nie sprawdza. Kontrola, jeżeli jest kontrola, to my wiemy to z góry, czyli znaczy z góry, no informuje nas urząd, że trzeba podjechać do tego i tego miejsca, bo zostanie samochód fizycznie sprawdzony. A w rzeczywistości nikt tego nie sprawdza fizycznie, tylko jest to na zasadzie digital, czyli my otwieramy. My otwieramy dokumenty tranzytowe, znaczy otwieramy, generujemy numer dla osoby, która jedzie i otwiera fizycznie ten dokument tranzytowy.
Okej. Czyli wracając do tego wszystkiego, tak już po prostu podsumowując, najlepiej zgłosić się do Pawła, ale jeżeli macie opory i nie chcecie się zgłosić do niego, to możecie sprzedać wszystko w Anglii i po prostu wyjechać bez niczego do Polski. Tak może być?
<laughs> No tak może być, no ale <laughs> jeśli ktoś zbiera dwadzieścia lat swoje rzeczy, nie sądzę, żeby się chciał z nimi rozstać w rzeczywistości, nie?
No ja bym miał...
Nieraz o, nieraz mamy też taką sytuację ze zwierzętami, nie? Czy zwierzęta wpisuje, wpisuje się na listę przesiedleniową? No nie. W rzeczywistości jedzie się do weterynarza, bierze się odpowiedni paszport dla, dla psów albo wypełnia się wniosek, jak ostatnio mieliśmy królika, ktoś chciał sobie przewieźć, no ale też na to potrzebne są odpowiednie papiery w rzeczywisto-, w rzeczywistości.
Czyli kraj papierem stoi, mimo że drzew nie ma.
<laughs> Dokładnie.
Dobrze, ja dziękuję za te informacje. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, zachęcam, kontaktujcie się z Pawłem, bo on na pewno wam ich udzieli, a jeszcze bardziej, jeżeli będzie się tym zajmował, to już z urzędu będzie musiał wam odpowiedzieć na dane pytania. Dziękuję ci, Paweł, za tą rozmowę i wyjaśnienie tych wszystkich okoliczności związanych z przeprowadzką. Myślałem, że to będzie łatwiejsze. Okazuje się, że dosyć dużo potrzeba papierów do tego wszystkiego.
No tak, tak, tak jeszcze na koniec tylko dodam, Może, jeżeli ja to po prostu robię codziennie, więc nie jest to taki skomplikowany proces dla mnie, ale dla osób, które tak doradzam, które planują zrobić mienie przesiedleńcze, to żeby za bardzo się nie przejmowały, z tego względu, że jakby krok po kroku my jesteśmy w stanie po prostu im pomóc. Na tej zasadzie, tak można powiedzieć, bezstresowo. Nie? Więc tutaj nikt się, jest, jest, ja zawsze podchodzę, tak można powiedzieć, z dystansem do wszystkich rzeczy i staram się przygotować tak tą osobę, żeby spokojnie mogła sobie dojechać do tej Polski i, i, i być, być szczęśliwą.
Dobrze, to teraz jeszcze powiedz, czy takie zgłoszenie się do Was w celu zgłoszenia tego majątku przesiedleńczego, tego mienia przesiedleńczego, to jest rzecz płatna, to co wy robicie, generujecie i tworzycie, czy to jest na zasadzie wy działacie, ale państwo wam płaci za takie rzeczy? Czy my?
No niestety pań-, państwo nam nie płaci.
To czyli my płacimy.
<laughs> Niestety klient, tak, czyli klient płaci w tym momencie. My przygotowujemy jako brokerzy celni, e, w tym wszystkie dokumenty dla urzędu i załączamy przez nasz software i także udzielamy gwarancji tranzytowych, tak zwanego depozytu tranzytowego, czyli można powiedzieć, że jesteśmy jakby na jednej, jest, jeżeli już otworzymy ten depozyt tranzytowy, to już chcemy, żeby osoba na pewno była zwolniona z tego, z tego względu, że otwieramy go na krótki okres, na około siedem dni, na czas po prostu tylko przejazdu przez te kraje tranzytowe.
Mhm.
Więc te dokumenty muszą być przygotowane na tip-top, żeby wszystko było <laughs> ok.
Dobrze. E, czyli <clears throat> płacimy określoną kwotę stałą, czy to jest procent od tego, co przewozimy?
To jest stała kwota.
Okej. A jaka?
Nie będę podawał, jeżeli...
Nie, nie, nie. A jaka to się dowiecie, jak zadzwonicie, o tak powiem.
Dokładnie. <laughs>
O poradę, o, o, o te wszystkie rzeczy, które są związane właśnie z mieniem przesiedleńczym, z naszą przeprowadzką do kraju. Teraz e, chciałbym podziękować Pawłowi, a wam powiedzieć, że e, rozważcie na poważnie, czy nie lepiej jest zostać w U K i się męczyć z tymi wszystkimi przeprowadzkami e, do kraju rodzinnego. Zostało już nam tak niedużo do życia, jeżeli przeprowadzamy się w, już na emeryturę do Polski, a tutaj mamy leczenie za darmo. No nie wiadomo, jak to będzie i lekarstwa za darmo. Dziękuję, Paweł, za te spotkanie i mam nadzieję, że nie jest to ostatnie spotkanie, że jeszcze się spotkamy i będziemy mogli omawiać równie ważne tematy.
Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam. Dziękuję serdecznie.